A w tym czasie, słuchajcie, przygotowaliśmy dla Was, nauczyciele tutaj ze szkoły przygotowali dla Was różne ciekawe atrakcje. Tutaj, po mojej prawej stronie, pani Ula razem z dziećmi e, robi fajne rzeczy z plastiku, które się później wytapia. Także warto iść zobaczyć, tutaj dzieci widzę już rysują. E, zachęcamy. E, obok pani Uli malowanie twarzy, także tak, już tutaj są niektórzy, o, już niektórzy są pomalowani, także zapraszamy. Tam można pomalować sobie twarz. Przede mną dmuchaniec, nasza atrakcja. E, za chwileczkę rozłożą się jeszcze skauci Royal Ranger i będzie można z nimi postrzelać z łuku, poskakać na linie i zrobić ogromne bańki mydlane, ale to jeszcze za chwileczkę. Po mojej lewej stronie za garażem e, grzeje się już grill. Także jak się nagrzeje, to zapraszamy na kiełbaski z grilla. I po mojej lewej stronie tutaj pod oknem. A, jeszcze fotobudka, pominęłam fotobudkę. Tam panie dla nas przygotowały super fotobudkę, można sobie zrobić piękne zdjęcia z gadżetami, także zachęcamy. A tutaj już po mojej lewej stronie pod oknami e, mistrzostwa w skokach na skakance oraz kozłowaniu piłki. Tak, bo znowu bym źle powiedziała. E, oraz e, kącik plastyczny, tutaj pani Renia, pani Asia mają piękny kącik plastyczny i loteriada o godzinie, może się już?